W 1995 roku powstał drugi na terenie województwa podkarpackiego obszar objęty najwyższą formą ochrony przyrody – Magurski Park Narodowy. Ulokowany jest w centralnej części Beskidu Niskiego, czyli najniższego obniżenia w łańcuchu polskiej części Karpat. 95% powierzchni parku pokryte jest lasami, a wśród nich najbardziej rozpowszechnionym siedliskiem jest buczyna karpacka, w której, jak sama nazwa mówi, dominującym gatunkiem jest buk, a obok niego występuje też klon jawor i jodła pospolita. Lasy Magurskiego Parku Narodowego są domem dużych drapieżników, wilka i rysia. Zdarza się też, że odwiedzi nas niedźwiedź brunatny. Na terenie parku występuje wiele rzadkich gatunków ptaków, wśród których warto wymienić dzięcioła białogrzbietego, puszczyka uralskiego, sóweczkę, bociana czarnego czy orła przedniego. W dobie koronawirusa możecie wejść na naszą stronę internetową i fanpage na Facebooku. A gdy to wszystko się skończy, to zapraszamy w odwiedziny do Magurskiego Parku Narodowego.